Hej, siema ludziska, z tej strony Biały Wilczek. Dzisiaj witam was z powrotem w Surgeon Simulator E R i nie wiem, dlaczego nie mogę czasami nic zrobić. Na dzisiejszy odcinek planuję zrobić operację mózgu, yy, przeszczep oczu i przeszczep zębów. Tylko że w karetce. Lecimy z operacją mózgu, przeszczepem mózgu bardziej. Bo tutaj wszystko się opiera, cała gra na przeszczepie mózgu. Znaczy, na przeszczepach. Oczywiście kamerka, kamerka, kamerka. O. To jest ta kamerka? Nie, to nie jest ta kamerka. To co jest? A. Jakbym to tak wziął? Aha, dobra. To kuźle w ten sposób działa. Nieważne. E, właśnie, czekajcie. Operacja mózgu była dla mnie ciężka i to tylko z jednego powodu. Bo go wystarczy raz pierdyk... Włącz to. Patrzcie, wystarczy go raz pierdyknąć, już ma bardzo mocne straty krwi. Okej, mamy mózg. Oczywiście musimy jedną rzecz zrobić, to była ta strzykawa, nie? Nie w mózg, jak coś. <laughs> Bo już się nauczyłem, że jak tam w mózg wezmę, przypadkiem, no nie tańcz, bo chcecie odciąć. Eee, nie pykło. Bob umarł. Tak jak zawsze przy <laughs> akurat operacji. Eee, ze mną. Mogę mu tym to rozwalić? Nie. Aha. Okej. A czekajcie, wezmę sobie to pudełeczko, chciałbym. Też się nie da nim. Okej. Tutaj mamy flamaster. Też się nie da. Okej. Czy ja mógłbym mu rozwalić czaszkę? Nie wykrywa mi ręki od czasu do czasu. Radio. A, się mogę sobie zmienić stację? Nie, nic nie mogę. E, chyba zbyt y, mocny <laughs> uraz. Trochę lżej muszę, ale radio to jest y, dobra opcja dla mnie, żeby... Bo patrzcie, radio robi większą ilość tutaj tych...
Dobra muza leci. Czekajcie. Mogę to położyć na kamerze? O! No i dobra nuta leci. E... Czekajcie. Nie, ja już tego nie podniosę. Trudno się mówi. Skalpel siostro. I też, żeby mu nie skrzywdzić mózgu. Żeby ten sznur mi się od tego mózgu nie wiercił. Dziękuję. Teraz wyjąć ten mózg. Ej no, ale... Mózgu wracaj do, do środka. Operacja przeszewcza na rangę B. Super. Wracamy do menu. I teraz operacja oczu w ambulansie, karetce. Ja, ja sobie nie chcę wyobrazić, jak to będzie wyglądać. Zobaczymy <laughs> sami razem, nie? E, o jest. Operacja oczu, oczywiście tabletki. Mogę sobie zjeść tabletkę? Mogłem, bo nie sprawdzałem. O. Chyba zjadłem. Bo nigdzie jej nie widzę, żeby odleciała w kosmos. Nie skręcaj tak, ty! Bo mi wszystko się pogubi, tu już oczy mi się gubią. Halo, stop! Akurat mi wyleciały te, które chciałem, nie? Oła, dostał trochę po... Kuźwa, oczy mi wszystkie tam latają. Okej, mamy. Eee, nożyczki. Bob, nie ruszaj się. No, powiedziałem ci, nie ruszaj się. Okej. Okej. Eee, tu mam te strzykawki. O Jezu, nie. Nadziałem się. Trafiłem? Trafiłem, dobra. Wow! Mam schizę. Okej. Schiza wjechała zbyt mocno. Bob, nie ruszaj się. No, mamy jedno oko. Ludzie o słabych nerwach, proszę nie oglądać tego materiału. Wsadzimy już sobie jedno oczko. Okej, mamy.
Kuźwa. Nie umrzesz. E, mamy mały problem. Bo to oko nie chce się... Stój tu. No. Odcięło się. Szybko dawać oko, dawać oko, dawać oko. Nie! No i już nie będzie takiego pięknego. Operacja na D. No. To ja już wiem, dlaczego nie mogłem tym skalpelem nic praktycznie zrobić. Jest tępy jak nie wiadomo co. Wywalać tym skalpelem. Okej. Ukończyliśmy na D. I została najostateczniejsza operacja w karetce, czyli przeszczep zębów. Jej! Czy jak zawsze przerąbane. <laughs> Ciekawe, czy znowu jak mu wybiję wszystkie zęby, włożę kilka, które i tak mu opadną. O, patrz, ała, walnąłem się w ścianę. Nie. Moje biedne kontrolery. Butelką ci wybijemy zęby. Dobra, nie, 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 ja nie mogę być takim agresywnym lekarzem, co wy, kurde. Nie ten skalpel, ten skalpelek. Pyk. Jeb. Jebu. Dobra. Jak usunąć zęby? Wiadomo, że pięścią. Dobra, nie. Tak szybko go zabiłem? Ja jeszcze nie zdążyłem mu ani jednego zęba wybić. Już go zabiłem. E, nic nie widzę. O, fuck this. E, jeszcze raz skalpel. Pyk, no, pyk. Pum. Żyj! A. Dobra. Tak też może być. Oczywiście tableteczka. No, wypluł ją. A to ham. Dobra. E, nikt mi nie pisał, żebym to zrobił, no ale ja to <laughs> zrobię. <laughs> Co? Ty mogę mu zęby wyrywać. <laughs> No to beka. Tym chyba muszę mu te zęby wyrywać, bo...
I on nie traci chyba przez takie coś krwi. Nie ciebie, młotek. Ciebie. W gardło pierdyknąć. Okej, mamy jakieś zęby już tu, których nie mogę złapać. No. No nie. Nie mogę tych zębów złapać. Co jest? <laughs> No serious, nie mogę ich złapać. Bo one się zbugowały. Tak jak moje ręce tu. O. O. Jeden ząb jest. Okej. Tym będzie mi chyba łatwiej. Bierzemy mu <laughs> jakie zęby. Wkładamy tu. Ważne, że miał te zęby, nie? Jak on będzie wyglądał? Okej. Spokojnie, ja tu jestem doświadczonym dentystą, który nie umie prawidłowo zębu. <laughs> Ale operacja udana. <laughs> Jego zęby obecnie wyglądają tak. Wow. Eee, telewizor popsułem. No, ciul z tym telewizorem już. Okej, menu operacji. Wracamy do menu. I w kolejnym odcinku, jeżeli się uda, znaczy na pewno się uda, będziemy robić operację w kosmosie. Kuźde, czekajcie. Bo co? Co jest? Nie odblokowałem kosmosu?
Możliwe, że nie mam kolejnych D L C. Dobra, to jak ogarnę D L C, to się widzimy w kolejnych D L C. A ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę, subika na kanale oraz walnijcie w dzwona, ee, aby otrzymać wszystkie powiadomienia. A tymczasem trzymajcie się i do następnego. Cześć!
Wchodzisz między ten las, całkiem pewny siebie, ale masz marzenia, więc wierzę w ciebie. Jak to się stało, że tu wylądowałeś całkiem sam, biały wilk, samiec alfa, tyle miałeś. Samotny w kniej, chociaż nic nie powiedzieli. Nie wiesz, jak to się stało, że to utraciłeś, ale będziesz walczył, przecież po to się urodziłeś. Ty mój biały wilku.